Po raz pierwszy Sejmik Województwa Podkarpackiego obradował zdalnie. Sesję prowadził przewodniczący Sejmiku Jerzy Borcz ze swojego gabinetu w siedzibie Urzędu Marszałkowskiego. Natomiast radni w obradach uczestniczyli w swoich domach. Podjęli uchwały związane z bieżącymi sprawami województwa, inwestycjami, kwestiami finansowymi. Głównie zajmowali się jednak oceną obecnej sytuacji. Przyjęli stanowisko wyrażające wdzięczność i podziękowania dla osób walczących o nasze zdrowie podczas epidemii koronawirusa. Radni podjęli także uchwały o przekazaniu funduszy na te najbardziej dotknięte pandemią dziedziny życia.
Dla służby zdrowia zostało przekazane 50 milionów złotych, dla przedsiębiorców w różnej formie 220 milionów złotych. Jest to pomoc ponad to wszystko, o czym rząd mówi. Ta pomoc dla przedsiębiorców to jest w formie bardzo, bardzo nisko oprocentowanych pożyczek, która może być pożyczka przeznaczona nie tylko na inwestycje, tylko na wszystko, co tylko jest niezbędne do utrzymania miejsc pracy i przedsiębiorczości.
Wszyscy radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego zrzekli się swoich diet, aby przekazać je na rzecz szpitala w Łańcucie, który pełni rolę głównego szpitala zakaźnego w naszym województwie.